Siemanko, z tej strony Dark Krzyś. Dzisiaj chciałbym wam powiedzieć kilka ważnych informacji odnośnie tego, co będę nagrywał, yy, bo teraz właśnie się u mnie zaczynają ferie zimowe i z tego powodu naprawdę się bardzo cieszę i po prostu chciałem wam powiedzieć odnośnie tego, co i kiedy będę nagrywał. Yy, otóż jeżeli w ogóle streamy by się pojawiały, to pojawiałyby się one o szesnastej trzydzieści, ewentualnie jeszcze rano jakieś może filmy zrzu- wrzucę, co tam y, bym nagrał sobie jeszcze tam kiedyś, ale to już tam nie obiecuję, natomiast y, streamy raczej powinny być y, właśnie o tej szesnastej trzydzieści. Y, Nie wiem jak często, to już po prostu zobaczymy. Y, Ja będę tutaj, wydaje mi się, że informował na bieżąco. Mm, I nie wiem, czy w komentarzu pod tym filmem, czy jak, zobaczymy, to tutaj już po prostu prawdopodobnie sobie jeszcze to przemyślę i powiem na najbliższym odcinku, jak be-, w jaki sposób będę informował, kiedy będę nagrywał, y, konkretnie. I tutaj jeszcze jest takie pytanko do Was. Y, jaką grę oprócz Eurotrucka byście chcieli zobaczyć? Bo ja mam, y, moje propozycje to jest tak: y, City Car Driving, y, Minecraft, y, W R C trzy, Scania Truck Driving, y, Spintires, y, co tutaj jeszcze? I Need for Speed Undercover. To są takie moje propozycje, y, które mógłbym, y, wam zaproponować i to najchętniej właśnie z-, jedną z tych gier bym nagrywał, ale wydaje mi się, że jeżeli, y, i tak chcę którąś z tych gier nagrywać oprócz Eurotrucka, także m-, po prostu to już, jeżeli nie napiszecie, którą byście chcieli najbardziej zobaczyć, to ja po prostu sam ją wybiorę, y, bo ja się nie chcę do samego Eurotrucka ograniczać, chociaż oczywiście z niego streamy będą najczęściej. Y, dobra, wydaje mi się, że to tyle wam chciałem powiedzieć w tym, nie wiem, krótkim vlogu, że to tak nazwę, nie wiem, z-, po prostu jak zwał, tak zwał, ale nieważne. Yy, dzięki za obejrzenie tego filmu informacyjnego, trzymajcie się i widzimy się na najbliższych streamach. Wydaje mi się, że ja będę tutaj pod tym filmem informował i kiedy ten stream będzie, a najbliższego streamu spodziewajcie się jutro o szesnastej trzydzieści, nie wiem jeszcze z jakiej gry, możecie mi napisać. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i widzimy się na kolejnym live'ie. Cześć! Aha, jeszcze zapomniałem powiedzieć, będzie taka fajna mała niespodzianka dla was, ale to odnośnie moich filmów zo-, i wydaje mi się, że wam się spodoba, bo dużo osób się o to pytało. Trzymajcie się, cześć.